Mamy 3 lata do wojny. 7-tysięczna brygada powinna skutecznie stawić czoła 20 tysiącom rosyjskich żołnierzy. Coś się dzieje. Przez całe lato Finlandia otrzymywała doniesienia o dziwnych incydentach z udziałem wież ciśnień, a teraz także masztów telefonicznych. Rzadko kiedy upadają one same z siebie. Rosja przygotowuje różne rodzaje sabotażu, na przykład zamawiając je za pośrednictwem komunikatora Telegram. Para agentów była zakonspirowana do tego stopnia, że ich własne dzieci dowiedziały się o tym, że są Rosjanami dopiero, gdy z Ankary wystartował samolot z przekazanymi Rosji szpiegami.
Cytadela. Twoja strefa bezpieczeństwa.
Cześć, zaczynamy raport z frontu. Dziś 3 tematy. Mamy 3 lata do wojny? Tego ostrzeżenia nie można lekceważyć. Dzieje się coś dziwnego. Rośnie napięcie w Finlandii, a coraz więcej krajów przygotowuje plany masowej ewakuacji ludności na wypadek wojny. Kto się z kim dogadał w sprawie wymiany szpiegów? Kto zyskał? Kto stracił i jak wszystkich ograła Rosja? Zaczynamy od tematu numer 1. Mamy 3 lata do wojny. Zdaniem szefa Sztabu Generalnego Wielkiej Brytanii, Europa i Brytyjczycy muszą być świadomi tego, że w najbliższych 3 latach może dojść do wojny na naszym kontynencie, a Chiny mogą dokonać inwazji na Tajwan już w 2027 roku. Generał Sir Rowley Walker ostrzega, że do wojny zostały nam zaledwie 3 lata. Wśród największych zagrożeń generał Walker wymienia tu państwa zrzeszone w nieformalnej osi, której celem jest zmiana dotychczasowego ładu międzynarodowego. Dowódca wskazuje na Rosję, Chiny, Koreę Północną oraz Iran, których współpraca od kilku lat, a szczególnie od roku 2022, uległa znacznemu zacieśnieniu. Brytyjski dowódca zauważa, że niezależnie od wyniku wojny na Ukrainie, Rosja będzie nadal stwarzać zagrożenie dla Europy. Dlatego też nie można założyć, że wszystko wróci do normy po podpisaniu ewentualnego traktatu pokojowego lub rozejmu. Ponadto zwraca uwagę na zacieśnienie współpracy Federacji Rosyjskiej z innymi państwami, które w swojej narracji są antyzachodnie lub wspierają otwarcie Moskwę w wojnie na Ukrainie. Poza Iranem i Koreą Północną ekspert wskazuje na Chiny, które dodatkowo stwarzają zagrożenie na Indo-Pacyfiku swoimi roszczeniami wobec Tajwanu. Za datę potencjalnej eskalacji generał Walker uznaje rok 2027, co nie jest przypadkiem. To właśnie ten rok pojawił się już wcześniej w analizach dowódców US Army.
Warto zwrócić uwagę, że w 2027 roku minie równe 100 lat od ufundowania chińskiej Armii Ludowo-Wyzwoleńczej. Taki krok, choć w przypadku Pekinu byłby on raczej ostatnią z możliwych opcji, mógłby doprowadzić do globalnego konfliktu, na który Wielka Brytania musiałaby być gotowa. Generał Walker w swojej wypowiedzi zaalarmował, że obecny stan armii brytyjskiej na poziomie 72 500 żołnierzy jest nie do zaakceptowania. Jej wielkość jest obecnie na poziomie z początków XIX wieku i konieczne jest zwiększenie potencjału sił lądowych. Zapowiedział, że w perspektywie 3 lat należałoby dokonać ich podwojenia, a w perspektywie dekady potrojenia. Generał Walker zwrócił uwagę na brak modernizacji starego sprzętu, a ten, który został zakupiony, wejdzie do służby dopiero w najbliższych latach. Niemniej te kilka lat, które zostały nam jego zdaniem do globalnego konfliktu, to wystarczający okres, by zbudować odpowiednie siły odstraszania, mogące odsunąć zagrożenie wybuchem tego właśnie globalnego konfliktu, przed którym generał ostrzega. Obecnie w Wielkiej Brytanii prowadzony jest przegląd wszystkich dokumentów i kosztów związanych z obronnością i bezpieczeństwem, a w brytyjskim Ministerstwie Obrony pojawiają się głosy o wątpliwościach co do realizacji poszczególnych projektów. Szef brytyjskiego sztabu generalnego dodał, że jego zdaniem w obecnej sytuacji, gdzie trwa modernizacja sił zbrojnych Wielkiej Brytanii i co jakiś czas wraca dyskusja o zwiększeniu szeregów armii, należy przede wszystkim inwestować w jak największą jakość żołnierzy oraz sprzętu, tak by byli oni w stanie pokonać dużo większe siły. Według założeń generała Walkera 7-tysięczna brygada powinna skutecznie stawić czoła 20 tysiącom rosyjskich żołnierzy. Temat numer 2. Dzieje się coś dziwnego. Rośnie napięcie w Finlandii, a coraz więcej krajów przygotowuje plany masowej ewakuacji ludności na wypadek wojny. Coś się dzieje. W Finlandii przez całe lato napływały doniesienia o dziwnych zdarzeniach. Mówi były dyrektor Instytutu Polityki Zagranicznej w Helsinkach, a obecny europoseł Mika Aaltola. Chodzi o włamania do zakładów wodociągowych czy upadek wieży telefonicznej, do którego doszło w południowej części kraju. Zdaniem eurodeputowanego za zniszczeniem obiektu może stać Rosja. Władze na razie nie komentują, czy zdarzenie ma związek z ewentualnym sabotażem, natomiast katastrofa 70-metrowego masztu doprowadziła w konsekwencji do zakłóceń w działaniu sieci telefonii komórkowej.
Aaltola przypomina także dziwne wydarzenia, które wyszły na jaw w ostatnich miesiącach. Na początku lata okazało się, że w krótkim czasie włamano się do kilku zakładów wodociągowych. Centralna Policja Kryminalna prowadzi w tej sprawie dochodzenie. Nie ma dowodów na to, że za incydentami stoi inne państwo lub zorganizowana działalność. Takie informacje przekazuje fiński dziennik. Coś się dzieje. Przez całe lato Finlandia otrzymywała doniesienia o dziwnych incydentach z udziałem wież ciśnień, a teraz także masztów telefonicznych. Rzadko kiedy upadają one same z siebie, mówi eurodeputowany w rozmowie z fińskim dziennikiem. Według Aaltoli Rosja przygotowuje różne rodzaje sabotażu, na przykład zamawiając je za pośrednictwem komunikatora Telegram. Powszechne jest zlecanie zadań za pomocą Telegramu i dokonywanie płatności, na przykład w bitcoinach lub innych walutach wirtualnych. Ryzyko złapania i powiązania z Rosją jest niskie, przypomina europoseł. A to zaledwie wierzchołek góry lodowej. Coraz większe zaniepokojenie można zaobserwować również w krajach sąsiadujących z Polską. Mamy mało czasu. To nagranie może zniknąć dosłownie w każdej chwili. Tak działają internetowe algorytmy. Decydują, co możesz widzieć, jakie treści oglądać. Weź sprawy w swoje ręce. Wystarczy, że zasubskrybujesz nasz kanał, włączysz powiadomienia i dasz łapkę w górę, a to nagranie będą mogły zobaczyć kolejne setki osób. Jeśli napiszesz komentarz, szanse na to, że uwolnimy kogoś z bańki informacyjnej, wzrosną diametralnie. Mamy też plan awaryjny. Od dłuższego czasu wraz z żołnierzami wojsk specjalnych i ekspertami do spraw bezpieczeństwa i geopolityki opracowujemy raporty. Nie lanie wody, które pojawia się na większości konkurencyjnych kanałów, a konkrety i procedury zachowań na wypadek sytuacji kryzysowych i zagrożeń. Jeśli chcesz odblokować swój darmowy dostęp do raportów Cytadeli, dołącz do naszej społeczności. Zapisz się na newsletter i zyskaj pewność, że nic Cię nie ominie, a dodatkowe materiały, nad którymi właśnie pracujemy, dostaniesz wygodnie na maila. Link do newslettera umieszczam w opisie i pierwszym przypiętym pod tym filmem komentarzu. Chcesz pokoju? Szykuj się do wojny. Najwyraźniej wnioski z tej maksymy postanowił wyciągnąć kraj bezpośrednio sąsiadujący z Polską. Litwa opracowuje właśnie plan awaryjny na wypadek wojny z Rosją, obejmujący masową ewakuację obywateli. O tym wszystkim poinformowało Ministerstwo Spraw Wewnętrznych w Wilnie. Aby przygotować plan, gminy muszą dostarczyć informacji na temat liczby osób przeznaczonych do masowej ewakuacji ludności, tras ewakuacji, dostępności środków transportu dla ludzi i zakwaterowania, a także oszacować niezbędne koszty finansowe.
Po przygotowaniu planu ma on zostać zatwierdzony rozporządzeniem rządu. Jesienią władze chcą przeprowadzić ogólnokrajowe ćwiczenia ewakuacyjne, które będą poprzedzone kampanią edukacyjną mającą na celu wcześniejsze poinformowanie mieszkańców o dostępności punktów ewakuacyjnych. Pod koniec czerwca przywódcy Polski, Litwy, Łotwy i Estonii zaproponowali, aby Unia Europejska zbudowała linię obronną wzdłuż granicy z Rosją i Białorusią, aby chronić kraje europejskie przed zagrożeniem militarnym i innymi szkodliwymi działaniami Moskwy. Agencja Reuters zwraca uwagę, że pojawienie się infrastruktury obronnej na wschodniej granicy Unii Europejskiej może pomóc w rozwiązaniu problemu zagrożeń hybrydowych, do których zalicza się przede wszystkim dezinformację, cyberataki, presję ekonomiczną, a także próby wywołania kryzysu migracyjnego, z którymi mamy do czynienia na co dzień. W lutym bieżącego roku Litwa, Łotwa i Estonia ogłosiły, że zbudują tak zwaną bałtycką linię obrony, obejmującą wszystkie środki odstraszania: miny przeciwpancerne, rowy, drut kolczasty oraz tak zwane smocze zęby, czyli stożkowe zapory przeciwpancerne wykonane z żelbetu. Łotwa rozpoczęła już nawet montaż barier obronnych na granicy z Rosją. Na udostępnionym w sieci krótkim materiale wideo można zauważyć zęby smoka. Nagranie z granicy łotewsko-rosyjskiej opublikował na swoim profilu w serwisie X Anton Geraszenko, były doradca w ukraińskim Ministerstwie Spraw Wewnętrznych. Zęby smoka to określenie, pod którym kryją się charakterystycznie wyglądające betonowe lub żelbetonowe piramidy. Są one znane i stosowane od lat. Po raz pierwszy były wykorzystywane już w czasie II wojny światowej, a w ostatnim czasie między innymi podczas wojny na Ukrainie, gdzie obydwie strony konfliktu zabezpieczały w ten sposób kluczowe pozycje i miasta. Ustawianie fortyfikacji zawierających tak zwane zęby smoka wymaga wykorzystania ciężkiego sprzętu. Każdy z pojedynczych elementów, zazwyczaj mierzących około 120 cm wysokości, jest bardzo ciężki, co w połączeniu z kształtem i dużą kumulacją ma stworzyć umocnienia mające na celu powstrzymanie wrogich oddziałów. Zęby smoka są bardzo dużym utrudnieniem np. dla czołgów. Niekiedy mogą towarzyszyć im dodatkowe zabezpieczenia, chociażby w postaci min. Anton Geraszenko odniósł się w swoim wpisie do informacji sprzed kilku tygodni, wedle których Polska, Litwa, Łotwa oraz Estonia wzywały Unię Europejską do zbudowania mierzącej aż 700 km długości linii obrony wzdłuż granicy z Rosją i Białorusią. W ten sposób cała Unia Europejska miałaby być lepiej chroniona przed zagrożeniami militarnymi i prowokacjami ze strony Moskwy.
W tym miejscu warto dodać, że Polska już od dłuższego czasu podejmuje działania związane z budową zabezpieczeń na granicy z Białorusią oraz z obwodem królewieckim. Na granicy z Białorusią powstał mur. Planowana jest również budowa zapory elektronicznej na rzece Bug, wykorzystującej kamery dzienno-nocne, termowizyjne i czujniki ruchu. W kwietniu 2023 roku wystartowała z kolei budowa zapory elektronicznej na granicy polsko-rosyjskiej. Będzie miała długość około 200 km, czyli tyle, ile liczy cała lądowa granica z obwodem królewieckim. Jeszcze w maju premier Donald Tusk zapowiedział inwestycje w fortyfikacje na wschodniej granicy i system obrony powietrznej pod nazwą Narodowy Program Odstraszania i Obrony Tarcza Wschód, na który zostało uruchomionych 10 miliardów złotych z przeznaczeniem na umocnienie granicy z Rosją i Białorusią. Polska chce połączenia Tarczy Wschód z bałtycką linią obrony. To jeszcze nie wszystko. Okazuje się, że Ministerstwo Obrony Narodowej przygotowuje się do wprowadzenia kompleksowego planu ochrony ludności, w tym masowej ewakuacji w ramach nowej ustawy o ochronie ludności i obronie cywilnej. Informacje te zostały przedstawione przez szefa resortu spraw wewnętrznych i administracji, ministra Tomasza Siemoniaka w wywiadzie dla Polsat News. Oto główne założenia proponowanej ustawy. Plan masowej ewakuacji, czyli ustawa będzie zawierać szczegółowe plany dotyczące masowej ewakuacji ludności w sytuacjach kryzysowych. Bezpieczna łączność rządowa. Planowane jest stworzenie systemu bezpiecznej komunikacji dla instytucji rządowych. Finansowanie na cele związane z ochroną ludności przeznaczone zostanie około 0,15% PKB z budżetu obronności, co przekłada się na kwotę między 5 a 7 miliardów złotych rocznie. Budowa schronów. Znaczna część funduszy ma być przeznaczona na budowę i modernizację schronów na terenie Rzeczpospolitej. Projekt ustawy określa strukturę systemu ochrony ludności w Polsce. Organy administracji, włączając wójtów, burmistrzów, prezydentów miast, starostów, marszałków województw, wojewodów, ministrów i ministra spraw wewnętrznych. Podmioty wykonawcze, obejmujące m.in. Rządowe Centrum Bezpieczeństwa, jednostki Państwowej Straży Pożarnej, Ochotnicze Straże Pożarne, służby i inspekcje, straże, Rządową Agencję Rezerw Strategicznych, podmioty lecznicze i społeczne organizacje ratownicze oraz koordynacja centralna. System ma być koordynowany na poziomie centralnym przez szefa MSWiA, wspieranego przez Rządowy Zespół Ochrony Ludności. Ustawa przewiduje możliwość przekształcenia systemu ochrony ludności w formułę obrony cywilnej w czasie wojny. W takiej sytuacji szef MSWiA stanie się Krajowym Organem Obrony Cywilnej, czyli szefem obrony cywilnej.
Teraz temat numer 3. Kto się z kim dogadał w sprawie wymiany szpiegów i jak to wszystko rozegrała Rosja? Ten temat zdominował relacje medialne na całym świecie. Portal telewizji N1, nadającej w krajach bałkańskich, powołując się na anonimowe źródła, podawał, że w najbliższym czasie może dojść do wymiany więźniów z udziałem Rosji, USA, Niemiec i Białorusi. Agencja AFP podała, że sygnały z Rosji potwierdzają te doniesienia. The Moscow Times donosił, że Rosja może przygotowywać się do uwolnienia nawet 30 więźniów politycznych i dziennikarzy. Początkowo podawane jako nieoficjalne informacje dość szybko się potwierdziły. Media na całym świecie informowały o największej od lat wymianie szpiegów. Wystarczy jednak rzut oka na kulisy całej sprawy, żeby stało się jasne, że najwięcej w tej sprawie ugrała Rosja. W ogóle mówienie o wymianie szpiegów jest dość mocno przesadzone. Co prawda doszło do wymiany szpiegów i agentów rosyjskich służb. Jednak nie była to wymiana równorzędna. Szpiegów wymieniono bowiem na cywilów aresztowanych w Rosji i na Białorusi, którym postawiono zarzuty. Zachód wynegocjował uwolnienie z gułagów i kolonii karnych opozycjonistów, dziennikarzy i osób bezpodstawnie skazanych w Rosji i na Białorusi za szpiegostwo. Wróćmy jednak do samej wymiany, która odbyła się w Ankarze. Cała akcja już teraz została okrzyknięta największą od czasów zimnej wojny wymianą więźniów Rosji i krajów Zachodu. Operacja objęła 24 osoby, które przebywały w więzieniach w 7 krajach, w tym również w Polsce, oraz dwoje dzieci. Jak poinformowały tureckie władze, 10 osób, w tym dwie nieletnie, relokowano do Rosji, 13 do Niemiec, a 3 do USA. Wymianą zostały objęte osoby odbywające kary więzienia w USA, Niemczech, Polsce, Słowenii, Norwegii, Rosji i na Białorusi. Oficjalny komunikat FSB nie wymienia nazwisk oddanych Moskwie Rosjan, ale wcześniej władze tureckie poinformowały, że jest wśród nich kilka dość barwnych postaci. Wśród nich jest m.in. agent FSB Wadim Krasikow, który w roku 2021 został skazany w Niemczech na dożywocie za zamordowanie w Berlinie na zlecenie władz rosyjskich czeczeńsko-gruzińskiego dysydenta. Informacja o wymianie więźniów ukazała się w czasie, kiedy sąd w Słowenii skazał na karę pozbawienia wolności parę rosyjskich szpiegów pracujących dla Służby Wywiadu Zagranicznego, czyli SWR.
Oskarżeni, którzy przedstawiają się jako Ludwik Gisz i Maria Rosa Mayer Munoz, a tak naprawdę Artiom Dulcew i Anna Dulcew, przyznali się do winy i została im wymierzona kara za szpiegostwo i fałszerstwo dokumentów. Przekazał to sąd w komunikacie. Szpiedzy mieli zamieszkiwać w Słowenii od roku 2017, posługiwać się paszportami argentyńskimi. W celu zamaskowania prawdziwego celu swojej działalności Munoz otworzyła galerię sztuki w sieci, a jej partner Gisz zarządzał firmą informatyczną. Zatrzymajmy się na chwilę przy tym duecie. Artiom i Anna Dulcewowie to funkcjonariusze wywiadu, tak zwani nielegałowie, czyli uśpieni szpiedzy. Para agentów była zakonspirowana do tego stopnia, że ich własne dzieci dowiedziały się o tym, że są Rosjanami dopiero, gdy z Ankary wystartował samolot z przekazanymi Rosji szpiegami. Z kolei jedną z osób, które uwolniła Polska, był Paweł Rubkow, agent wywiadu wojskowego GRU, który został zatrzymany na granicy polsko-ukraińskiej 27 lutego 2022 roku i od tego czasu przebywał w polskim więzieniu. Kim jest Rubkow? Podawał się za dziennikarza hiszpańskiego i używał nazwisko Pablo González. Miał wykorzystywać status dziennikarza do zbierania informacji na Ukrainie dla rosyjskich służb specjalnych. Jego celem było też zdobycie zaufania opozycjonistów rosyjskich. Działania na rzecz Rosji prowadził korzystając ze statusu dziennikarskiego. Dzięki temu miał możliwość swobodnego przemieszczania się po Europie i świecie, w tym do stref objętych konfliktami zbrojnymi i rejonów napięć politycznych. Warto przypomnieć, że po zatrzymaniu Rubkowa w 2022 roku natychmiast w jego obronie stanęły organizacje dziennikarskie na czele z Europejską Federacją Dziennikarzy oraz Organizacją Reporterzy Bez Granic, hiszpański Rzecznik Praw Obywatelskich, a także hiszpański MSZ, który domagał się natychmiastowego publicznego procesu Gonzaleza i przedstawienia dowodów w jego sprawie. Do listy instytucji wspierających rosyjskiego szpiega należy dodać także Amnesty International. A teraz jeszcze kilka słów wyjaśnienia w sprawie szpiegowskiej terminologii. Nielegałami określa się pracowników wywiadu działających w warunkach głębokiej konspiracji na terenie obcego państwa, poza oficjalnymi strukturami przedstawicielstw swojego kraju. Nielegał nie kontaktuje się z oficjalną rezydenturą. Ma fikcyjny życiorys i zazwyczaj obywatelstwo innego kraju. Otwarte pozostaje zatem pytanie, jak wielu tego typu uśpionych szpiegów działa jeszcze na terenie Polski. Na tym kończymy raport z frontu. Bądź bezpieczny.
Cytadela. Twoja strefa bezpieczeństwa.